W drugiej połowie lat 70. w polskiej telewizji szalenie popularnym programem <clears throat> był program pod tytułem Świadkowie, który polegał na tym, że różni ludzie, którzy przeżyli II wojnę światową, opowiadali o tym, co przeżyli i w ten sposób wyjaśniały się pewne tajemnice, zagadki czy niedomówienia związane z szeregiem sytuacji w latach ostatniej wojny światowej. Dlatego, że ci, którzy oglądali program i mieli coś na ten sam temat do powiedzenia, mieli jakieś zdjęcia, dokumenty, mogli się zgłosić do telewizji i wziąć udział w programie, co zawsze jest pewnego rodzaju atrakcją, spotkać dawnych towarzyszy broni, pogadać sobie o dawnych pięknych lub koszmarnych czasach. Oczywiście w ten sposób wyjaśniano tylko te z tajemnic II wojny światowej, na których wyjaśnieniu zależało oficjalnej propagandzie, oficjalnej wersji przebiegu II wojny światowej. Cały obszar tajemnic związanych z tą wojną oraz udziałem w niej Armii Czerwonej pozostał w tym programie ze zrozumiałych względów nietknięty. Postanowiłem nieco go uzupełnić piosenką pod tytułem Świadkowie w tej samej formie, wypowiedzi osób prywatnych, zapomnianych, nieznanych, na temat małego epizodu tej wojny, który dla Polaków jest dość istotny, nie tylko dla Polaków, a który jakoś zginął z podręczników, wspomnień i dokumentów. Chodzi o obóz koncentracyjny założony przez Armię Czerwoną pod Warszawą w Rembertowie, w którym w 1945 roku trzymani byli jednocześnie członkowie polskiego ruchu oporu spod różnych znaków i ideologii, Niemcy, jeńcy wojenni oraz Rosjanie wracający z niemieckiej niewoli, traktowani przez swoich współrodaków jako zdrajcy. Był to taki obóz przerzutowy przed wędrówkami po bezkresnych obszarach Związku Radzieckiego. Świadkowie. Od 30 lat szukam syna. Wojnę przeżył, wiem to, bo pisał. Na tym zdjęciu jest razem z dziewczyną, która mieszka ze mną do dzisiaj. W jego liście ostatnim przeczytam. Jadę do was, uściskaj tatę, mam dla niego na wojnie zdobytą marynarkę w angielską kratę. Sam ją noszę na razie, choć mała. Syn był wielki, barczysty i silny. Jeśli wie ktoś, co się z nim stało, niech da znać. Bardzo proszę. Pilne. Droga pani, w programie Świadkowie oglądałem panią przypadkiem. Od 30 lat w Rembertowie mieszkam, z wojny pamiątki mam rzadkie. Okradałem kiedyś skrzynki pocztowe. W listach były pieniądze czasami. Wśród tych listów są trzy obozowe. Może będą ciekawe. Dla pani.
Bracie, braciszku, wojnę przeżyłem, a z lasu wyszedłem za wcześnie. We wsi mnie jakiś patrol przydywał i taki był koniec pieśni. Siedzę w obozie razem z Niemcami, NSZ i AK. Trzymam się zdrowo, do domu wrócę, kiedy się tylko da. Wczoraj niektórzy z nas uciekali, ja się trzymałem z daleka. Gdy się z takiego obozu pryska, trzeba mieć dokąd uciekać. Dziś ciężarówką zwieźli połowę, resztę skreślono z list. Teraz ich biorą na przesłuchanie. Patrzę, nie mówię nic. Był jeden taki, przyjemnie spojrzeć, wysoki, obszerny w barach, wyższy, silniejszy nawet ode mnie, znasz mnie, trudno dać wiarę. Miał marynarkę w angielską kratę razem z tamtym i pruł. Gdy go złapali i przesłuchali, wyszło człowieka pół. Zapadł się w sobie, chodzić nie może. Niższy jest chyba o głowę. Nie znam się na tym, ale wygląda, jakby miał żeber połowę. Tak tu żyjemy, list nam wysyła Rosjanka, kocha tu mnie. Jak mam już siedzieć, wolę u swoich. Zawiadomo mnie, UB. Tatusiu, uciec się nie udało. Nie wiem, czy jeszcze napiszę. Ten w marynarce w angielską kratę z daprosa na czterech przyszedł. Więc teraz ja się nim opiekuję, tak jak on mną przez lat 4. Trochę się boję, co z nami zrobią. Szkoda do jasnej cholery! Мамаша, мне 17 лет, а я уже лейтенант. Здесь все в порядке. Польских мы уничтожим бандитов. Тогда я напишу письмо и все скажу я вам. Сейчас не хватает сил, и спит мой майор Шахнитов. Отцу скажи, что у меня есть для него подарок. Пиджак с английской плетушкой. Попал мне просто даром. Wejdźmy głębiej w wodę, kochani. Dosyć tego brodzenia przy brzegu. Ochłodziliśmy już po kolana nasze nogi zmęczone po biegu. Wejdźmy w wodę po pas i po szyję. Płyńmy naprzód nad czarną głębinę. Tam odległość brzeg oczom zakryje i zaschniętą przełkniemy tam ślinę. Potem każdy się zwolna zanurzy. Niech się fale nad głową przetoczą. W uszach brzmieć będzie cisza po burzy. Dno otwartym ukaże się oczom.
Tak zawisnąć nad ziemią, choć na niej bez rybiego popłochu, pośpiechu i zapomnieć, zapomnieć, kochani, że musimy zaczerpnąć oddechu.